Jesteśmy na szczycie Śnieżnika. Jak to, panie doktorze?
O jest, zimno jak cholera. Chyba jest, mamy mniej niż zero.
Mniej niż zero. O proszę. No jesteśmy na górze. Tyle żeśmy wchodzili.
Masz tu w ogóle zasięg?
Tak, z T-Mobile czeskiej.
Ale jak patrzę, to
No tak, się to byli. A to dosyć efektownie.
tam było osłonięte, to śmiało.
Już pan pokręcił.
Nie, tam była śnieżka. Jak mi się wydaje, tam
Chcesz, panie kolego, pokręcił trochę?
mogę trochę pokręcić.
Nie wiem, ile tam jeszcze starczy.
Pogodę było widać, nie kolego, pewnie Karkonosze. Teraz to nie wiem, czy to Karkonosze, czy nie. Czy tamto to Ślęża, czy nie. W ogóle nie wiem, gdzie północ, gdzie południe. Ale widocznie są. Nie, ja myślę, że tam są Karkonosze. Tak, bo to będzie Kotlina Kłodzka, nie? Tam to będzie Sudecki Uskok przecież, nie? Oj, panie, trochę się zbliżyłem.